Tegoroczny Festiwal Filmowy w Cannes trwa w najlepsze. Jedną z największych gwiazd, które w tym roku pojawiły się na Lazurowym Wybrzeżu, jest Kevin Costner. Hollywoodzki gwiazdor zaskoczył wszystkich i postanowił pokazać się na jednej z konferencji prasowych wraz ze swoim najmłodszym synem. Nie da się ukryć, że piętnastoletni Hayes Costner wyrasta na niezłego przystojniaka. Kevin Costner pochwalił się piętnastoletnim synem na festiwalu w Cannes. Jedno z najważniejszych filmowych wydarzeń tego roku trwa w najlepsze. Mija kolejny dzień od otwarcia siedemdziesięciu siedmiu Festiwalu Filmowego w Cannes, który jak co roku przyciąga nad Lazurowe Wybrzeże największe gwiazdy światowego kina. Francuska impreza to nie tylko wielkie wydarzenie kulturalne, ale i modowe. Tyle samo co o kolejnych filmowych premierach mówi się o kreacjach gwiazd, które te z dumą prezentują na czerwonym dywanie. W tym roku w Cannes, jak w żadnym innym, obowiązują surowe restrykcje modowe. Jak informuje portal i P L, podczas tegorocznej edycji festiwalu, gwiazdy muszą przestrzegać rygorystycznego regulaminu imprezy, który między innymi nakazuje paniom chodzenia po czerwonym dywanie w butach na wysokim obcasie, płaska podeszwa jest niedopuszczalna, a także zakazuje robienia sobie selfie, bowiem, według dyrektora festiwalu, Thierry'ego Fremauxa, ma co spowalniać ruch na czerwonym dywanie. Kolejny dzień festiwalu w Cannes to kolejne gwiazdy światowego kina na czerwonym dywanie i najróżniejszych filmowych eventach. Jedną z największych gwiazd, które w tym roku przybyły nad Lazurowe Wybrzeże, bez wątpienia jest Kevin Costner. Hollywoodzki gwiazdor, który wystąpił w całej masie kasowych filmowych hitów, przybył do Cannes na premierę westernu Pi. Horyzont, rozdział jeden, w którym sześćdziesiątdziewięciolatek gra jedną z głównych ról. W niedzielę dziewiętnastego maja odbyła się konferencja prasowa z udziałem obsady produkcji, na której oprócz Kevinem Costnera zjawił się również jego najmłodszy syn Hayes Costner.
Hayes jest najmłodszym, zaledwie piętnastoletnim synem aktora. Pochodzi z jego małżeństwa z projektantką mody Christine Baumgartner, z którą Kevin Costner rozwiódł się pod koniec zeszłego roku po osiemnastu latach. Poza Hayesem, amerykański aktor ma jeszcze szóstkę dzieci z innych związków, córki Annie z tysiąc dziewięćset osiemdziesięciu czterech, Lily z tysiąc dziewięćset osiemdziesięciu sześciu, Grace z dwa tysiące dziesiątego oraz synów Joe z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego, Liama z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego i Caydena Wyatta z dwa tysiące siódmego.